Tajemnica domu z ulicy Alves. Część pierwsza. Mamo, kiedy kolacja? No już zaraz, nie widzisz, że robię? No widzę. No to co? No nic. Idź na górę, zawołaj dziewczyny, bo tam pewnie jeszcze czekają. Może co ja gadam. Idź Klarę zawołaj. No okej, a po co? No żeby zeszły na kolację. No ale przed chwilą mówię jej, że kolacja będzie zaraz. No właśnie, no to przyjdą wcześniej, to będą miały od razu kolację. Boże, już idę. Mm. No, chodź ty gnomie na kolację. Ale po co mam? Mm, będę skakać i tyle nie będzie. I nie będzie kolacji. No, po prostu wyłącz ten komputer. To nie jest komputer, tylko znaczy komputer, to jest komputer. Komputer. Dobra, niech to będzie ten twój jakiś taki komputer, ale idź na kolację. Boże, no dobra. Pierwsza będę. Sorry, jak się zmieni teraz wygląd mamy, ale zapomniałam zapisać skina. Dobra, macie kolację. Niem, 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 niem. Możesz nie mlaskać. Będę. Aha. Niem, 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 niem. Dobra. Jeszcze zapalę kominek, dziewczyny już śpią. Więc no, bo wieczór jest, no to ja idę też spać. Mm, co tak śmierdzi dziwnie? Idę zobaczyć. Ej, ej, co, co, co to za... Ty dom się pali! Klara, wstawaj! Czego chcesz w ogóle, co tak się... <gasps> Pali się, mama, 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 mama. Dwa tygodnie później po, po pożarze i no. Dobrze, że udało nam się wynająć jakiś dom na razie, bo tak to by było słabo. Klara jest w przedszkolu. Hmm. Dobra, pooglądam sobie coś na telefonie. Może jakieś ogłoszenia na dom będą, czy coś. Hmm, popatrzę. Ej, jakie super rzeczy są. Ej, dom tylko za dziesięć tysięcy, a taki ładny? Ej, to dziwne, ale szczerze mega. Idę mm, pokazać Nikoli.
Nikola, ścisz tą muzykę. Mamo, przerywasz mi. Akurat sobie ćwiczę na występ. Ale zobacz, co znalazłam. Masz, zobacz. Ty, taki super dom za dziesięć tysięcy? Ej, to niemożliwe. No, dla mnie też jest y, trochę, ale no. Może kupimy, bo w sumie tyle kasy mamy. Dobra. To ja idę odebrać gnoma z przedszkola i... No. Możecie chociaż raz nie wyzywać? No, ja mogę ją wyzywać kiedy chcę i ile chcę. Dobra. Dobra, już po nią jadę. Mhm, dobra. Klara, już się tu gnomie idziemy już. Co? Dobra, już idziemy, ja wolę do domu. Uciekam, będę pierwsza. Dobra, koniec z tymi wyścigami, biorę cię na ręce i jedziemy. Boże. No jak było w przedszkolu? Dobrze, i w ogóle to nie cieszę, nie, nie cieszę się, że mnie odebrałaś. Aha, mnie i tak to nie interesuje. I mnie też to nie interesuje. Aha. No to jedziemy już do domu, bo bez sensu. No. Ej, ale co bez sensu? No bez sensu gadać. Aha. Dobra, już jesteśmy. A w ogóle mama znalazła taki super dom ekstra, taki za dziesięć tysięcy. A tu bardzo dużo. Właśnie bardzo mało jak na dom. Naprawdę dla mnie to dużo. Może dla ciebie dużo, bo jesteś takim gnomem i nie umiesz w ogóle liczyć. Aha. Dobra, to ty idź do pokoju. Dobra, i tak mnie nic nie interesuje. Ej, a w ogóle gdzie jest mama? Mama! Mama! Boże, dziecko w kiblu jestem. Aha. A w ogóle i jak z tym domem? No już kupiłam, jutro będziemy go sprawdzać. Kupiła się i dopiero będzie go sprawdzać. No, w sensie, no, umówiłam się na, na te, na sprawdzanie. No jakoś tak, w sensie, no, na oglądanie tego domu. Aha. Następnego dnia rano. Dobra, to już jedziemy do ten dom. Czekaj, tylko drzwi otworzę. Chodź. Już idę.
Dobra, Klara już zawieziona do przedszkola, to teraz idziemy, bo tutaj to niedaleko ten dom właściwie jest. Chociaż nie wiem dokładnie. Aha. Martyna. Ej, jaka Martyna? Ym, Boże, pomyliło mi się z moją koleżanką. Aha. No, a ty w ogóle zdałaś na prawo jazdy? No zdałam jakoś. Aha. Dobra, to jest ten dom. Zaraz powinna przyjść pani. Okej. To poczekajmy tutaj. No, dobra. Ej, bo ona tak jakoś długo nie przychodzi. Poczekaj, bo coś dostałam na telefon. Zap- y, powiedziała, że mamy... Mm, y, że możemy wejść już sobie oglądać normalnie. Dom jest nasz, bo zapłaciłam. Czemu mi nie mówisz, że zapłaciłaś? Mówiłam wtedy. No dobra, nieważne. No i yy, no. Mamy sami sprawdzić jakby, tylko mamy nie wchodzić na takie drzwi, co są koło, yy, no. No tam, yy, gdzie się wchodzi na górę. Aha, no dobra, dziwne, ale okej. No to chodź. No. Oh my gosh, jaki ekstra dom. No, ej, no szczerze bardzo ładny, ja już go widziałam na zdjęciach. Ty, ty garaż, ej, ładny, serio. No dobra, y, to ja idę sprawdzić górę, a ty się tam rozejrzyj tutaj. Ja chcę sprawdzić górę, bo tutaj już... Dobra, to ja zostanę tutaj na dole i się rozejrzę bardziej. Okej. Dobra. Ej, mama, a to są te drzwi? No tak, to są te drzwi, co mamy nie wchodzić. Okej. Ej, to jest ekstra ten dom, ale strasznie dziwne, że to dziesięć tysięcy. Co tu? Oh my gosh. Mama! No co, dziecko? Mamy kino w domu! Jakie kino? No chodź, zobacz. No już idę, poczekaj. Chodź. No zobacz, chodź tutaj. No. Chodź. Ej, ty, mamy kino w domu. No to Klara będzie zadowolona. Szkoda, że ją ominęło, jest u babci. Nurel. Ej, yo, mamy jacuzzi. <gasps> Ty, jaki ekstra. No way. No way. Mama? No co? Chodź, zobacz.
Ja... Czemu my mamy złoty kibel i zamiast papieru mamy kasę? Money, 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 money. Miesiąc później po zakupie domu. Dobra, co ja mam robić? Mama w pracy. No, gnom jest tu babci. No, a ja co mogę zrobić? Dobra. Potańcz sobie, poćwiczę. Ej, co to było? Ej, co, to chyba z dołu odbiega. Ej, ale serio, dobra. Idę sprawdzić, może ma... Nie no. Przecież jestem sama w domu, to mama nie może być. Ej, serio. Ej, to chyba dobiega z tej piwnicy czy tam z tego pokoju, nie wiem. Dobra, zaryzykuję i wejdę. Ej, co się robi tak? Dobra, wejdę tam. Ała. Prawdopodobnie jutro o siedemnastej nowy odcinek.